I słuchaj, Heniu, ja tutaj tak powiem wyraźnie, tyle do ciebie kobiet pisze, ty z nimi piszesz.
No.
I dlaczego, jeżeli tak cię tam chwalą, to dlaczego tu żadna nie przyjedzie, nie zobaczy, jak mieszkasz, nie pomoże ci w czym, potowarzyszy ci, tylko każdy pisze głupoty, a żadna nie przyjedzie.
Nie wiem.
No. Ja to tak już tutaj się przyzwyczaiłam, ale tak, żeby tu jaka przyszła i siedziała, on tam pójdzie to tu, to tam, będzie szturą, przyjdzie wieczór, to tam będzie na tym telefonie, to musi odpocząć, to, a siedzieć samy, no to by go tu przeszkoliła nie jedna porządnie. Pisze się do nich, przyjedź ta którą, zaproś, którą ty przyjedzie, żadna nie przyjedzie.
A ja nie mogę zapraszać innych kobiet.
Bo Heniu, żadna by nie przyjechała.
Ale ja nie mogę zapraszać innych kobiet,
Żadna. Heniu, możesz.
bo mam Marysię i nie mogę innych kobiet zapraszać.
Heniu, a kto ogłoszenie do Rawy Mazowieckiej do gazety dał?
No i pierw trzeba nagrzeszyć, żeby później mieć się z czego spowiadać.
Patrz, jest twoje zdjęcie, koń z konikiem i pisze tak.
Tak.
Witam, jestem Henryk, zapraszam do siebie na weekend chętną panią, będziemy się bawić.
No to Janusz napisał, no to co ja mu zrobię, no.
No Heniu, nieważne, to ja już bym do niego, dlaczego on w twoim imieniu pisze głupoty?
No.
Wierzyć i nie wierzyć, no niby, że to kolega, no. Ale ja wiem, no może i kolega, bo ten Janusz taki jest, no ale może i Heniek mu kazał i ten mógł mu tak zrobić, ten Janusz, do tej gazety podać. Tak samo jakby ktoś, jakaś kobieta napisała jakaś w moim imieniu, że tam zapraszam kogoś do siebie, jakiegoś faceta. To bym ją zrypała i tyle bym miała.
No niedobrze wyszło, no ale no co się zrobi, no. Się czasu nie cofnie.
No ale jakaś się zgłosiła po tym ogłoszeniu?
Tak, zgłosiła się.
Gdybyśmy byli po ślubie, by się okazało, że Heniek takie tam wywija numery, to od razu rozwód, niestety.